Kongregacja do Spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. Dar wierności, radość wytrwałości. Wytyczne. Audio numer 4. Część druga. Ożywianie świadomości, rozdział pierwszy. Wierność i wytrwałość. Ciąg dalszy rozdziału. Wytrwałość na drodze świętości. Osoba konsekrowana z racji swego powołania jest zatem wezwana do życia w postawie ucznia i naśladowcy, co ma być odpowiedzią miłości zakładającej całkowite przylgnięcie do Chrystusa z ofiarowaniem Mu całego swojego życia, a jeśli zajdzie potrzeba, oddaniem siebie samego nawet w męczeństwie. Święty Jan Paweł II potwierdził, że autentyczna wytrwałość w naśladowaniu, a także w całej swojej wartości świadectwa powinna być przez osoby konsekrowane przeżywana w prostocie i codzienności, z ciągłym odnoszeniem się do własnego charyzmatu założycielskiego. Wytrwałość osób konsekrowanych polega na podążaniu drogą wytyczoną przez reguły i konstytucje instytutów, która jest inspiracją dla drogi świętości, na której konsekrowany i konsekrowana powinni trwać w celu upodabniania się do Chrystusa, aby mogli być świadkami i uczestnikami Jego zbawczego dzieła. Sequela Christi, zarówno dla wspólnot, jak i dla poszczególnych osób konsekrowanych, dopełnia się w tajemnicy paschalnej, którą trzeba przeżywać w tym mocnym zaufaniu do Pana dziejów, które właśnie w wytrwałości realizuje się i stanowi jego najwyrazistsze świadectwo. Z drugiej strony Vita Consecrata przypomina, jak w naszym stuleciu, podobnie jak w innych epokach dziejów, konsekrowani mężczyźni i kobiety dali świadectwo o Chrystusie Panu, składając dar z własnego życia. Wielka ich rzesza, chroniąc się w katakumbach przed prześladowaniami reżimów totalitarnych lub przed przemocą, zmagając się z trudnościami, jakie dotykały ich działalności misyjnej, służby ubogim, opieki nad chorymi i odrzuconymi, przeżyła i przeżywa swoją konsekrację przez długotrwałe i heroiczne znoszone cierpienie, a często przez przelanie własnej krwi, upodobniwszy się całkowicie do ukrzyżowanego Chrystusa. Tym kobietom i tym mężczyznom, którzy wytrwali w miłości aż do oddania życia, adhortacja apostolska zawierza zadanie orędownictwa za wiernością każdej osoby konsekrowanej. Życie braterskie miejscem wytrwałości. Po soborze magisterium Kościoła w sposób dojrzały i pogłębiony wyraziło się na temat roli życia braterskiego w wytrwałości osób konsekrowanych. Z rosnącym naciskiem uznano, że życie braterskie we wspólnocie i relacje, które w niej się kształtują, są dla osób konsekrowanych jednym z najbardziej charakterystycznych środowisk ich Sequela Christi.
Z drugiej strony niezwykle znaczącym jest to, że w magisterium soborowym to życie we wspólnocie jest pierwszym podmiotem wezwanym do wytrwałości. Życie wspólne na wzór Kościoła pierwotnego, w którym wielu wierzących było jednym sercem i jedną duszą, podtrzymywane nauką ewangeliczną, świętą liturgią, a zwłaszcza Eucharystią, winno nadal opierać się na wspólnocie tego samego ducha. Wspólnota apostolska w Jerozolimie jest zatem wskazywana jako wzór życia zakonnego, aby mogło ono przyjąć wyzwania, które stawia przed nim współczesna historia. Magisterium wskazuje narzędzia, poprzez które życie braterskie jest ożywiane i karmione. Ewangelia, liturgia eucharystyczna i modlitwa. Te narzędzia będą w sposób ciągły proponowane przez kolejne dokumenty, aż osiągną pogłębiony wyraz w instrukcji Rozpocząć na nowo od Chrystusa. Stopniowo zostaje ukazane, że dla prawdziwego życia komunii istotne są nie tylko modlitwa, lecz także sama wytrwałość poszczególnych członków wspólnoty w osobistej drodze przylgnięcia do Chrystusa, która realizuje się także poprzez troskę o relacje wspólnotowe. Wynika z nich ponadto, że wytrwałość jednostki jest powiązana z wytrwałością całej wspólnoty. Współodpowiedzialni za wierność brata i siostry. Silna zależność między życiem braterskim autentycznie ewangelicznym a skuteczną zdolnością wspólnoty w formowaniu młodych zakonników została szeroko potwierdzona i pogłębiona w dyrektywach Potissimae Institutioni, które raz jeszcze odsyłają do podstawowego natchnienia Kościoła opisanego w dziejach apostolskich, owocu Paschy Pana, przypominając warunki i wymagania, których taki wzór wymaga. Pokorny realizm i postawa wiary, zaparcie się siebie i przyjęcie ducha to wszystko cechy właściwe wytrwałości. Instrukcja Życie braterskie we wspólnocie określa pełne dojrzewanie podstawowej wartości życia we wspólnocie jako podpory i gwarancji dla wytrwałości. Jakość życia braterskiego, czytamy w instrukcji, wpływa decydująco na wytrwanie w powołaniu poszczególnych zakonników. Podobnie jak mierna jakość życia braterskiego była często poddawana jako powód licznych odejść, tak też prawdziwie przeżywane braterstwo pomagało i wciąż pomaga wytrwać. We wspólnocie prawdziwie braterskiej każdy czuje się współodpowiedzialny za wierność innych. Każdy stara się dzielić życie z innymi w pogodnym klimacie wyrozumiałości i wzajemnej pomocy. Każdy dostrzega zmęczenie, cierpienie, osamotnienie, brak motywacji współbrata i wspiera tych, którzy słabną pod ciężarem trudności i prób.
W ten sposób wspólnota zakonna, która pomaga wytrwać swoim członkom, staje się znakiem nieustannej wierności Boga, a zatem podporą wiary i wierności chrześcijan, żyjących w świecie, który zdaje się coraz bardziej zapominać drogę wierności. Wspólnotowy wymiar wytrwałości powraca w najnowszych dokumentach z kolejnymi znaczącymi uściśleniami. Instrukcja Rozpocząć na nowo od Chrystusa właściwie identyfikuje w formacji bezpośredni zakres wytrwałego zaangażowania zarówno instytutu, jak i osoby konsekrowanej. Instrukcja Posługa władzy i posłuszeństwo nakazuje przełożonemu jako gwarantowi i promotorowi życia braterskiego autentycznie przeżywanego zgodnie z Ewangelią troskę i staranie o wytrwałość każdego zakonnika, który jest mu powierzony. Wytrwali w modlitwie. W dokumentach na temat modlitwy magisterium określa związek między wytrwałością a wiernością. Pierwszym rodzajem wytrwałości, do zachowania której wezwana jest osoba konsekrowana, jest ciągłe wypraszanie łaski wierności. Z pokorą i wytrwałością będziecie wypraszać łaskę wierności, nieodmawianą nigdy proszącym o nią szczerym sercem. Myśl o roli Ducha Świętego w modlitwie i wytrwałości osoby konsekrowanej została pogłębiona i rozwinięta w sposób szczególny w instrukcji Rozpocząć na nowo od Chrystusa. Dokument ten zachęca do otwarcia się na ożywczy powiew Ducha Świętego, który staje się budowniczym koniecznej wytrwałości osoby konsekrowanej. Działanie Ducha nie osłabia w żaden sposób odpowiedzialności osoby konsekrowanej. Wprost przeciwnie, to właśnie wytrwałość konsekrowanego stanowi obszar i samo narzędzie tej walki duchowej, która uruchamia wszystkie jego ludzkie cnoty, czyni go wolnym podmiotem w strzeżeniu otrzymanych darów łaski i pozwala mu każdego dnia odnawiać ich wartość w nieustannej dynamice nawrócenia. Magisterium nie przeoczyło tego zasadniczego aspektu wytrwałości. Formacja fundamentem wytrwałości. Wzrastająca świadomość wagi formacji w wytrwałości osoby konsekrowanej i w jej umiejętności walki o nią znajduje swój najdojrzalszy i najpełniejszy wyraz w wytycznych Potissimum Institutioni. Punktem wyjścia całego dokumentu wydaje się pragnienie ożywienia jakości życia konsekrowanego i wytrwałości osób konsekrowanych poprzez właściwe sposoby formacji. Osoba jest wzywana do otwartości na dwie postawy, określane jako zasadnicze, typowe dla walki duchowej. Pokora, która zdaje się na mądrość Boga, oraz umiejętność i praktyka rozeznania duchowego. Ważne jest bowiem, aby umieć rozpoznawać obecność Ducha Świętego we wszystkich przejawach życia i historii.
Dokument przypomina, że w rozeznawaniu woli Bożej konieczna jest także ludzka mediacja przewodnika duchowego, dzięki której osoba konsekrowana będzie mogła ćwiczyć się w tej otwartości serca, która stanowi jedno z najbardziej tradycyjnych i istotnych narzędzi walki duchowej. Nie odbiera ona jednak odpowiedzialności osobie konsekrowanej za własną formację. W tego rodzaju procesie rozumie się wagę formacji ciągłej, która przynagla zarówno osobę konsekrowaną, jak i instytut do nieustannego rozpoznawania wierności wobec Pana, uległości i Jego duchowi, stałości w poświęcaniu się dla innych, pokory w znoszeniu przeciwności. Do wspólnotowego wymiaru duchowej walki o świętość często odnosi się także święty Jan Paweł II w Vita Consecrata, w której zachęca instytuty do odważnego stawiania czoła trudnościom materialnym i duchowym w codziennym życiu, w postawie całkowitej uległości wobec Bożych natchnień i zgodnie z rozeznaniem Kościoła. Radość wytrwałości. Instrukcja Życie braterskie we wspólnocie dostarcza kolejnego elementu charakteryzującego wierność i wytrwałość, to jest radość. Jako fundamentalne kryterium jakości życia braterskiego wskazywane jest świadectwo radości całej wspólnoty braterskiej, która stanowi dodatkową podporę wytrwałości osoby konsekrowanej. Nie można zapominać, że pokój oraz upodobanie do przebywania razem są jednym ze znaków Królestwa Bożego. Radość życia, nawet wśród trudności zewnętrznych i duchowych oraz codziennych utrapień, jest już udziałem w Królestwie. Ta radość jest owocem ducha, ogarnia zwyczajne ludzkie życie i monotonię codzienności. Bratnia wspólnota bez radości to wspólnota wymierająca. Członkowie wspólnoty rychło zaczną szukać gdzie indziej tego, czego nie mogą znaleźć we własnym domu. Jako konstytucja Lumen Gentium określiła rodziny zakonne jako środki do czynienia radośnie postępów na drodze miłości. Kolejne dokumenty magisterium kładły nacisk na powiązanie między świadectwem życia w szczególnej konsekracji a radością, zwłaszcza poprzez przeżywaną braterskość. Nasi współcześni, jak czytamy w Vita Consecrata, chcą dostrzegać w osobach konsekrowanych radość, której źródłem jest przebywanie z Chrystusem. Radość pozostawiana wiernym, owoc codziennego, pełnego miłości kontaktu ze Słowem. Wspólnoty bogate radością i Duchem Świętym, w których wzajemna troska pomaga przezwyciężać samotność, więź braterska budzi we wszystkich poczucie współodpowiedzialności, a przebaczenie zabliźnia rany, umacniając w każdym dążenie do komunii.
We wspólnotach tego typu charyzmat kieruje wykorzystaniem energii, umacnia wierność i nadaje kierunek pracy apostolskiej wszystkich, zwracając ją ku wspólnej misji. Same stają się ewangelizującymi, są miejscami nadziei, miejscami przeżywania ducha błogosławieństw, miejscami, w których miłość czerpiąca moc z modlitwy, źródła komunii, ma stawać się zasadą życia i zdrojem radości. Adhortacja apostolska Vita Consecrata w szczególny sposób zaprasza kobiety konsekrowane do przeżywania w pełni i z radością własnego powołania, aby być znakiem czułej dobroci Boga dla ludzkości oraz szczególnym świadectwem tajemnicy Kościoła, który jest dziewicą, oblubienicą i matką. Zadanie dokładnie określone także w stosunku do wytrwałości w radości jest powierzone tym, którzy wykonują posługę władzy, którzy mają wznosić ku niebu modlitwę, aby ci, którzy są im powierzeni, z radością mogli trwać w świętym postanowieniu, a trwając otrzymali życie wieczne. Papież Franciszek szczególną uwagę przykłada do radości. Evangelii Gaudium, Amoris Laetitia, Gaudete et Exsultate tych dokumentów stanowią decydujące wymagania ewangeliczne w życiu uczniów. Pilna konieczność radości, która jest radością Ewangelii, radością miłowania, radosnym doświadczeniem komunii z Panem Jezusa. Zwracając się do osób konsekrowanych, Ojciec Święty nieustannie zaprasza je do dawania świadectwa radości. Na tym polega piękno konsekracji. To radość, radość, radość niesienia wszystkim Bożego pocieszenia. Dla papieża Franciszka radość nie jest bezużytecznym ozdobnikiem, lecz wymogiem i fundamentem życia ludzkiego. Wśród codziennych trosk każdy mężczyzna i każda kobieta dążą całą swoją istotą do osiągnięcia radości i trwania w niej. Radość jest siłą napędową wytrwałości. Radość rodzi się z bezinteresownego spotkania, a radość ze spotkania z Nim i z Jego powołania prowadzi nie do zamykania się, ale do otwarcia, prowadzi do służby w Kościele. Święty Tomasz mówił: dobro samo się szerzy i również radość się rozprzestrzenia. Nie bójcie się okazywać radości z tego, że odpowiedzieliście na powołanie Pana, na Jego pełen miłości wybór, aby dawać świadectwo Jego Ewangelii w służbie Kościoła. A radość ta prawdziwa jest zaraźliwa, udziela się, skłania do pójścia dalej.